No witajcie, witajcie, ja jestem Witur. W dzisiejszym odcinku sobie będziemy grali w Robloxa, tak. Mam nadzieję, że wam się podobał ostatni odcinek z Minecrafta. I będzie też ten odcinek na tym, na ten, czy chcesz włączyć dostępność ruchu. Tak! O! Będziemy dzisiaj sobie jechali na wycieczkę. Postanowiłem, że sobie zrobię, zrobimy sobie taką raz wycieczkę. No co? Nie było na tym kanale żadnej wycieczki. <laughs> O nie, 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 nie. O. Jak to zamknąć? Jak to zamknąć? O kurde, uciekam, uciekam, bo tutaj... Ej, to można odpiąć? Nie. Odsuńcie się od tego automatu, patrzcie jak robię. Ej, dawajcie mi kole. Nie, co za chamy, nie dali mi koli. Nie, no żartuję. Geniusz, jak ja mam tam wejść? Za każdym razem, gdy znajdziesz kolę, kliknij, aby ją podnieść. Każdy ma swoją drogę. Ej, widzowie, pewnie was zastanawia, jak ja mam tutaj po polsku, co nie? Ale to może zrobimy jakiś poradnik, chociaż nie. Szybko teraz. To czekajcie, cyk, cyk, dobra. Oczywiście jestem na tym nowym koncie. I my sobie wejdziemy w Robloxa. Co nie? Yy. Dobra, widzowie, nie, my musimy jechać na stację. My musimy jechać na kawiarnię, poczekajcie. Ale róbcie wszystko po kolei. Ja, ja chciałem kawę, dawaj kawę, dawaj kawę. O, przypomnij zamknąć drzwi szafy, miotla bardzo cenna. A co? Co? Co się stało się? Ta kawa nie, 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 ona jest za mocna na mnie. Ona jest na mnie za mocna. Ej, czemu? Dawajcie mi, o, dawaj, dawaj, dzięki. O kurde, ja ginąłem, ja zginąłem. Dobra widzowie, ale jak ja mówiłem, że wam pokażę, to ja wam już pokazuję. Eee, <laughs> wchodzicie w ustawienia, co nie? W ustawienia konkretnie. Dajecie settings. Aha. Y, znaczy no teraz tak jak ja, to nie będzie wam nic po polsku napisało, tylko będą wam nazwy tych gier po polsku się nazywało i jak zagrać, to tam też będzie po polsku już. I dajemy sobie settings, settings. Tutaj i teraz tak.
Mm. To jest to. Tutaj po prostu macie język, pewnie jest na angielskim. O, i patrzcie, i patrzcie. I teraz będziemy mieli gry nie po polsku. No właśnie, tutaj nazwy gier. I w środku gry też nie będzie już po polsku, bo ja się chciałam wylogować. To właśnie tutaj. Mm. I tam tutaj, gdzie jest English, no to sobie szukacie polskiego języka. O! Polskiego języka. Dajecie sobie OK. No i teraz tak, dajecie sobie H. No i tutaj macie wszystkie gry. A żeby były to, to po prostu mogę sobie przetłumaczyć wam strony. I tam takie, i tam takie. To... O kurde, co się dzieje? Dobra. Yy, my, dobra, my już tutaj coś zaczniemy może robić. Siusiuneki, Boże. Co tu zacznie? Co to robi? Siusiuneki, dobra, się trochę śmieję. Co to jest? Moneta? Kawa? Moneta? Kawa? Moneta. Co tam w środku jest? O kurde, pali się! O Boże. To widzicie, co nie? Tylko wiem, razem się na białym A nie wiem, jak jest... Dobra, nie, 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 nie. Wiem, że może bardzo. Ej. Boże, jak to brzmi. To za stare autko już takie się zrobiło. Nasze autko to już takie stare. Zobacz tu. Co tutaj się dzieje? Miętowa kola, o Boże. I co jest? O no, pomocy, zamroziłem się. O. Dobra, daj mi kolego umyć rączki i mi nie zaglądaj. Ej! Kultura. K- kolejna moneta. No kurde, dobra. O Boże, oni będą tak... A tym tyłkiem, dobra, nieważne. Myjemy rączki, pucu, pucu. Dobra, już, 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 już. Włączę ci pójdę. A tutaj są jakieś robuxy. O, dobra, ale te wydarzenia są za robuxy. O, B. O, B to to jest, nie, he, he. Złe. O Boże. E, to wiatr? To wiatr? W ogóle, e, błaga, dobijamy te... Dobijamy te sto, sto subskrypcji. Czy ja powiedziałam? Ja chciałam powiedzieć sto tysięcy subskrypcji. Ale dobijamy do stu subskrypcji. Dajcie subskrypcji. Chłopcu w górze. Chłopcu w górze.
A widzowie, nic się nie dzieje. Dobra, dobra. Ja wam chciałam pokazać jeszcze jedną taką faj-, bardzo fajną gierkę. I poczekajcie, poczekajcie, bo to jest jeszcze jedna gierka. O, jest jeszcze jedna taka gierka. I patrzcie, jest jeszcze to podróż samochodem, to będzie lepiej. Dobra, free, darmowy serwer. <laughs> Widzowie. <laughs> Dobra. To jest fajnie, że za darmo. Tutaj sobie tak damy. Moi przyjaciele będą mogli dobrać. Ach, tylko czy ja mam przyjaciela w Roblox? A tylko jednego przyjaciela w Roblox. A nie no, naprawdę na tym koncie ziemniczek to miałem tam dużo znajomych, tylko że no... To konto już nigdy nie będzie aktywne. Nie pytajcie się mnie dlaczego. W ogóle w następnym odcinku... No, czuję się samotną w tej grze. W następnym odcinku też sobie chyba w to będziemy grać. Co tutaj jest? Poczekaj. O! O Boże, co to jest za pan? No, idziemy. O! Już ci podziwiałeś się sekret, to tutaj nie ma nic. Więc do widzenia. Ej, what? Czemu tutaj jest pistolet? I czemu, czemu w tej toalecie jest... Już nie mam żadnych pytań chyba. Mogę na to wsiąść? Ty. Co tutaj jest? Ty, tutaj jest krzesełko. O kurde, co tam się stało? O! Ała! Czemu ja stoję w miejscu? A te, te pasy jakieś takie dziwne, nie wiem, jakie pasy to. To właśnie nie stoję po pasach, dobra. To jest jakiś burger, ale do burgera nie będziemy szli. Ej, jakiś zakręt, chyba coś się wreszcie będzie działo, czuję. O! Dobra, jest, siedzimy! <laughs> A, no, ej, a jak to? Jak to ma zostać zepchnięte? Dobra, nie, ja nie wiem, ja nie wiem. Ale... Mhm. Dobra, nie wiem, my jedziemy, widzowie. My jedziemy, je, jemy burgera, nie, pijemy kolę. E. Słyszeliście to? Znaleźli. Słyszeliście ten dźwięk miał jakie no słyszycie? O kurde, trzeba chyba komuś pomóc. Ale mamy to stare już w tym aucie. Ej. Ej.
Ej, co jest? Dobra, widzowie, my się widzimy w następnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce, i goodbye.